Siema, witajcie w kolejnym odcinku Od zera do Fightera. Dzisiaj z Kacprem będziemy przeprowadzać trening na kijaszkach.
Kijaszkach takich, a później następnie przejdziemy sobie na tarczę. Nauczymy Was dzisiaj unikać ciosów nie poprzez kiwkę, ale już przez zejście i przypuszczenie partnera jeśli bokiem.
Bokiem.
Jeśli on będzie atakował, to my go będziemy przepuszczać i będziemy ustawiać się, otwarta droga do kontry.
Od razu otwarta droga na odbitkę.
Tak? I dzisiaj nauczymy Was tego i pokażemy element treningu na tarczach. To, co już nauczyliśmy się z Dawidem. I Dawid będzie tutaj sobie ładnie trenował razem ze mną.
Układamy puzzle.
Łączymy wszystko w całość i dzisiaj przeprowadzimy sobie taki inny trening niż zawsze, tak? Dobra, to zaczynamy. Najpierw wytłumaczymy Wam zejście na nogę, która jest z przodu i to będzie połączenie kiwki razem z zejściem. Jeśli będziemy przestawiać tą przednią nogę, to od razu będziemy robić kiwkę na tą nogę i będziemy robić po okręgu to zejście. Na razie wytłumaczę bez kijaszków. Jeśli ja będę chciał zaatakować Dawida, będzie musiał przestawić tą przednią nogę w bok, tak? I zrobić kiwkę równocześnie. Ten ruch robimy równocześnie. W momencie, kiedy już to zrobił i po okręgu o. I ustawiamy się, od razu Dawid się ustawia do mnie bokiem. Od razu tutaj Dawid może zacząć mnie atakować. Bam, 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 tak? Teraz, jeśli byśmy chcieli to zrobić w drugą stronę, to Dawid, jeśli ja będę uderzał przedni prosty, to Dawid tylnią nogę po skosie przestawia, bum, i z barkiem w dół, tak jakby chciał zrobić kiwkę. Czyli robi dwa ruchy. Przestawia nogę, bark w dół i przestawia nogę, bum, tak żeby być bokiem. Bam, bam, bam i dalej kontruje. Najlepszą pozycją dla Dawida jest taka, żebym ja był bokiem, że jak ja zaatakuję, to Dawid chce, żebym był ustawiony w ten sposób, bo ja nie jestem w stanie nic z tego zrobić, a Dawid jest w stanie zrobić mi krzywdę. Atakuje tylni prosty Dawid, to ja przednią nogą robię zejście w bok, dodaję kiwkę i przypuszczam i ustawiam się do Dawida bokiem, gdzie ja mogę już tutaj sobie spokojnie robić kontrę, tak? Jeśli Dawid nie będzie uderzał tylniego prostego, a przedniego i chce zejść z linii ataku, to ja robię tylnią nogą pod kątem 45 stopni razem z kiwką, z barkiem w dół, zejście. Zobaczcie. Bum! Jestem tutaj i po prostu sobie ustawiam w ten sposób. I zobaczcie, jak jestem ustawiony do Wszystko jest odkryte, mamy schaby, bum, bum, tak, czy możemy później przejść do obalenia, przewrócić. Dobra, jedziemy. Utrzymujesz mój dystans, ja idę do przodu, ty do tyłu, ja idę do tyłu, ty do przodu i uwaga, zejście, bum, hop. I jeszcze większy ruch barkiem, hop. Dokładnie, nie przynosić za bardzo ciężaru na przednią nogę. To też bardzo jest ważne, żebyście nie przynosili całkowicie ciężaru na przednią nogę, tylko zrobili tą kiwkę tu, bam.
Jasne. Tak. Tu trzeba znowu uważać, bo znowu się rozjeżdża i jest większe prawdopodobieństwo, że będziecie się znowu pochylać.
Że będziecie się pochylać, tak?
Tak jak wcześniej to tłumaczyliśmy, więc tutaj trzeba uważać, bo tak jak ja przed chwilą zrobiłem, możecie zejść tak. No i to jest już bez sensu, to jest za nisko.
I to już też już za nisko, bez sensu, dlatego bardzo ważnym elementem, żebyście to robili jak dokładniej i najbardziej powoli. O właśnie, tak jak teraz, zszedł mi z linii ataku i bum. O właśnie, super. I trzymamy rączki, i trzymamy rączki. Bam! O właśnie, elegancki. Uwaga na drugą stronę, powolutku. Super, super. I za każdym razem, jeśli zejdzie mi z linii ataku, jest bokiem. To jest wykonane poprawnie ćwiczenie, żeby być bezpiecznym. Schodzimy z linii ataku, jesteśmy bokiem. I uwaga, do tego ćwiczenia dodajemy sobie za każdym razem, że oddajemy kontrę. Czyli jesteśmy tutaj, ustawiamy się bokiem i jedziesz w powietrze. Bam, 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 super. I jedziemy dalej, na drugą stronę. Bam, i oddajemy. Bam, bam, bam. Łączymy te ćwiczenia. Bam, lecimy. Bam, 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 super. Możemy to zrobić tak, jak ty teraz zrobiłeś, od razu. Bam, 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 elegancko. Hop. Super. I chodzimy, chodzimy. Super. Elegancko, pięknie. Zejścia z kiwką mamy już praktycznie ogarnięte. Zakładamy sprzęt i potarczujemy. Zobaczymy, co Dawid się przez ten czas nauczył i jak to wygląda na tarczach. Ty w dół, ja do góry. Ty w dół, ja do góry. No dawaj.
Mamy to.
Jesteśmy, mamy to. No, zajebiście. Bam, bam. A. Łysy Beniek.
Oddawaj pas.
Ukradł mi tarczę. Oddawaj mi tarczę. Powinieneś karę dostać za to. Wymierzamy sprawiedliwą karę. Hop.
No myślę, że Beniek powinien dostać fronta za karę.
No właśnie, dostał nowaka. To poprawiamy.
A co, już został nazwany Beniek?
Łysy Beniek.
O, łysy Beniek.
Jakbyście się zastanawiali kiedyś, jak ten mój przyjaciel ma na imię? Łysy Beniek. Wszystko to, co się nauczyliśmy do tej pory, robimy z trenerem na tarczach. Jeśli byście chcieli, mieli ochotę przyjść tutaj do mnie na salę, potrenować, zapraszam. Dobra, jedziemy. Przedni prosty. O właśnie. Super. Tylni. Tykamy. Bez tego, bez tego. O właśnie, głowa niżej.
Super, o to właśnie chodzi, super. Patrzymy spod byka się, patrzymy spod byka, elegancko, elegancko. Przedni kiwka tylni, przedni kiwka przedni. Bum, kiwka, bum. O właśnie. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Super, o to właśnie chodzi. Bam, bam, bam. Tylni kiwka tylni. Bam, bam, bam. Super, o to właśnie chodzi. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Nie puszczamy rąk, nie puszczamy rąk.
Co?
Bam, bam, bam. Super, o to właśnie chodzi. Uwaga, zejście na tamtą stronę. Dobrze. I od razu możemy przechodzić do kontry. Jeszcze raz, uwaga. Wow. Od razu w powietrze, super. I na drugą stronę. O, wow. I jeszcze raz, czekaj na mój ruch, czekaj na mój ruch. Uczymy się reagować na ruch. Bum, dokładnie, elegancko, o to właśnie chodzi. Przedni tylni, jedziemy. Bam, bam, super. Bam, bam. Bam, bam, super. Bam, bam. Przedni, przedni, tylni. Bam, bam, bam. Do przodu, z krokiem. Bam, bam, bam. O właśnie, super, o to właśnie chodzi. Elegancko, bam, bam, bam. Niżej głowa. Przedni, tylni, kiwka, tylni. Powolutku. Przedni, tylni. Jest przedni, tylni, kiwka, tylni.
Tak, sorry. Okej.
Powolutku. Bam, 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 bam. Super. Bam, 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 bam. Tak jest. Bam, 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 bam. Tak jest. Wyciągnij ten bark. Jeszcze pociągnij ten bark, schowaj ten bark do tyłu.
Tylni.
Tak jest. Jedziemy.
Czuję właśnie.
Bam, bam, bam. O właśnie, elegancko, super. Nic się nie stało.
Okej.
Super. Uwaga, zejście. Bum. Uwaga, jeszcze raz. Łup. O właśnie, na drugą stronę. Łup. Elegancko. Jedziemy. Przedni, tylni, kiwka, tylni. Uwaga. Bam, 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 bam. Super. Bam, bam. Jeszcze raz, nic się nie stało.
Okej.
Bam, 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 bam. Super. Jeszcze raz. Bam, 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 bam. Uwaga i to ćwiczenie, co robiliśmy praktycznie w każdym odcinku, co jak wprowadziliśmy kiwkę, czyli uderzamy tak. Przedni, kiwka, wracamy do drugiej kiwki, tylni, kiwka, kiwka i jedziemy. Uwaga. Bam, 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 bam. Czekaj, złapiemy synchronizację powolutku.
Okej.
Bum, bum, bum. Nie, od tylniego.
Sorry.
Na spokojnie.
Okej, tu piąteczka. W następnych odcinkach zaczniemy omawiać kopnięcia i będziemy później też je wprowadzać do treningów na tarczach, na worku i będziemy powolutku podnosić ten poziom tarczowania, żebyśmy się jeszcze bardziej rozwijali, więc widzimy się w kolejną sobotę o godzinie 9. Jeśli jesteście strasznie napaleni na sporty walki, zapraszam. A jeśli macie do mnie bardzo daleko, to zapraszam do jakiegokolwiek innego klubu, który po prostu jest w waszym pobliżu, gdzie mieszkacie, żebyście też się zaczęli ruszać i troszkę więcej potrafili niż potraficie teraz. Piona.